Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Lidia usiadła na ławce przed domem, w którym mieszkała. Wyjęła telefon z torebki i nacisnęła przycisk połączenia. Zamiast wyczekiwanego halo, automatyczna sekretarka znów się włączyła. Rozmówca był chwilowo niedostępny. Mechanicznym, pozbawionym emocji głosem słuchawka poinformowała ją. Możesz zostawić wiadomość głosową. Poczekaj na pocztę głosową. Lidia wzięła głęboki oddech i posłusznie czekając na sygnał, powiedziała. To już nie jest śmieszne, Grzegorzu. Jeśli wkrótce nie oddzwonisz, zacznę dzwonić do szpitali, kostnic i na komisariaty. A potem zadzwonię do twojej kochanej matki i powiem jej, że zaginąłeś. A ona wyciągnie cię z martwych. Kończąc swoją tyradę, dziewczyna wyłączyła telefon. Sięgnęła po paczkę papierosów, ale przekleła i powstrzymała się. Dziewczyna rzuciła palenie dawno temu, ale jej nałóg powrócił. Przyczyna leżała na wierzchu. Nerwy. W życiu Lidii wszystko szło nie tak. W pracy zmieniali się szefowie, którzy chcieli pokazać swoją siłę, czyli po prostu marzyli o zwolnieniu kogoś. Lidia dosłownie stąpała po ostrzu noża, bo nowy szef bardzo jej nie lubił, bo ośmieliła się mu przeszkodzić. Nie miało znaczenia, że miała rację. Szefowie nie wybaczali takich rzeczy. Teraz Teodor Mateski, niech będzie przeklęty, obserwował ją jak latawiec, czekając na jej błędy. Miesiąc temu zmarła jej ukochana babcia Sabina. Wychowywała Lydię, gdy ta straciła matkę w wieku dwunastu lat. A wisienką na torcie jej kłopotów było zniknięcie Grzegorza. To było tak, jakby chłopak rozpłynął się w powietrzu. Nie było go w pracy, nie odbierał telefonu, a w domu nie było go od trzech dni. Krótko przed zaginięciem Grzegorz stał się wyjątkowo nerwowy. Ciągle wychodził z mieszkania, jakby chciał zapalić, długo rozmawiał przez telefon, ukrywając się przed narzeczoną. Zaledwie dwa dni przed zaginięciem powiedział Lidii, żeby się nie martwiła i nie szła na policję, jeśli coś się stanie. Do tej pory Lidia zachowywała zimną krew, ale jej cierpliwość była na wyczerpaniu. Spoglądając na marszczące się niebo, pokryte ciemnymi chmurami, które wyglądały jak brudna wata, Lidia ponownie ciężko westchnęła. Wstała i poszła do domu. Wychodząc, Lidia chciała wyrzucić resztę papierosów, które dziś kupiła. Ledwo położyła dłoń na urnie, zanim zmieniła zdanie.
Ścisnęła mocniej paczkę i ze wstydem wsunęła ją do kieszeni. Wchodząc do ciemnego i chłodnego wejścia, Lydia poczuła zapach chloru. Najwyraźniej przyszła sprzątaczka. Dziewczyna weszła na piąte piętro i już miała włożyć klucz do dziurki od klucza, ale wtedy jej słuch wychwycił szelest dochodzący ze strychu. Zamarła i usłyszała kolejny szelest, a po nim niewyraźny dźwięk przypominający szloch. Lydia odwróciła się w stronę schodów prowadzących na strych, czując lekkie zdenerwowanie. Już dawno przestała być małą dziewczynką, ale ani strychy z ich kurzem i pająkami, ani piwnice śmierdzące kotami nie przemawiały do niej, bardziej ją przerażały. Uznała, że ciekawość jest silniejsza i pamiętając, że kiedyś ktoś majstrował przy jej rowerze, który trzymała na strychu, zacisnęła klucze w pięści i ruszyła w kierunku dźwięku. To, co zobaczyła w ciemności, naprawdę ją zaskoczyło. Rosalia! Krzyknęła dziewczyna, zauważając dziewczynę z psem. Co ty tu robisz? Na jednym ze stopni, przyozdobiona torbą, siedziała jej mała sąsiadka z pierwszego piętra. Rosalia chodziła do drugiej klasy, dziewczynka była miła i zawsze się witała. Teraz Rosalia płakała, łzy spływały po jej czerwonej twarzy. Obejmowała psa za szyję, co jakiś czas wycierając twarz o jego gładkie futro. Lydia przypomniała sobie, że pies miał na imię Jack. Rosalio, dlaczego płaczesz? Co się stało? Dziewczyna zapytała ponownie, nie czekając na odpowiedź. Nie odważyła się podejść bliżej, na wypadek, gdyby pies postanowił stanąć w obronie swojej szlochającej pani. Dziewczyna wydała z siebie kolejny głośny szloch, po czym spojrzała na sąsiadkę. Pani Lidio, powiedziała, jąkając się żałośnie. Mama zabije. Lydia zmarszczyła brwi. Oczywiście wiele dzieci tak mówiło, gdy dostały piątkę, ubrudziły nowy strój albo zgubiły telefon. Lydia przykucnęła, jeszcze raz wypytując dziewczynkę. Dlaczego myślisz, że mama cię ukarze? Dziewczynka potrząsnęła głową i odezwała się wyraźniej. Nie. Moja mama nie chce mnie zabić, ona chce zabić psa. Jack. Kiedy powiedziała to na głos, dziewczynka zaszlochała jeszcze mocniej, przytulając mocniej swoje zwierzę. Lydia była kompletnie zdezorientowana. Znała Oliwię, matkę Rosalii. Wydawała się normalną kobietą. Lydia pamiętała, że straciła męża trzy lata temu, ale w zeszłym miesiącu ponownie wyszła za mąż za mężczyznę o imieniu Wacław. Lydia nie wiedziała nic więcej o sąsiadach, ale z pewnością nie wyglądali na znęcających się nad zwierzętami. Może coś źle zrozumiałeś. Może twój pies zrobił coś niegrzecznego i mama się zdenerwowała?
Zasugerowała Lidia. Nie, dziewczynka powąchała swój czerwony nosek. Mama mówiła, że jest w ciąży. A Wacław jest uczulony na psy. Dlatego już dawno chcieli się go pozbyć. Teraz, kiedy mama spodziewa się dziecka, powiedziała, że Jack nie będzie z nami. A Wacław mówi, że pies jest zły dla dziecka i niebezpieczny. Mówi, że nasz pies pochodzi z ulicy, więc nie jest dobry. A dzisiaj, kiedy wróciłam ze szkoły, usłyszałam, że chcą zabrać Jacka do weterynarza i go uśpić. A potem powiedzą mi, że uciekł. Rozumiesz? Od razu zabrałam psa i przyjechałam tutaj. Nie wiem, co robić. Jeśli przyprowadzę go do domu, mama i Wacław go zabiją. Pewnie wypuszczę go na podwórko. Ale tam będzie mu zimno i nikt go nie nakarmi. Dziewczynka znów gorzko zapłakała. Lidia ugryzła się w policzek, przenosząc wzrok z dziewczynki na swojego pupila. Sądząc po pysku i czarno-brązowym umaszczeniu, matką lub ojcem tego psa mógł być owczarek niemiecki, a drugim rodzicem duży kundel. Ten metis, w przeciwieństwie do psów rodowodowych, miał puszysty ogon. Poza tym w jego wyglądzie nie było nic zabawnego. Lydię szczególnie zaniepokoiły ostre i duże zęby psa. Lidia zdała sobie sprawę, że być może niepotrzebnie się denerwuje, a pies wcale nie jest taki straszny. Słusznie mówi się, że strach ma wielkie oczy. Lidia unikała psów podwórzowych od dzieciństwa. Powodem jej strachu było wydarzenie, które miało miejsce wiele lat temu. Lidia miała wtedy około ośmiu lat i chodziła do szkoły. Dziewczynka uwielbiała koty, psy i inne zwierzęta, jak każde dziecko. Tego dnia wracała ze szkoły do domu, a po drodze zobaczyła psa rasy Kali. Oczywiście Lidii zaparło dech w piersiach na widok tak pięknego stworzenia. Pies miał długą sierść i wydłużony pysk, na końcu którego znajdował się czarny czubek nosa. Na ogonie miał zawiązaną kokardę. Lidia natychmiast podbiegła, by pogłaskać psa. Jednak ledwo dotknęła splątanej sierści, w której utknęła rzepa, pies gwałtownie odwrócił głowę i ugryzł dziewczynę w rękę. Uczennica nawet nie poczuła bólu, ale bardzo się przestraszyła. Płakała i bała się poruszyć, dopóki pies nie odszedł. Lydię zobaczyła sąsiadka, która wracała ze sklepu i zabrała ją do domu.
Dziewczynka bała się powiedzieć mamie, że została ugryziona przez psa. Jednak jej matka sama zobaczyła miejsce ugryzienia, ponieważ rana była zaogniona. Przerażona Lidia została umyta i opatrzono ranę, która była dość bolesna, a następnie, jakby tego wysiłku było mało, zabrano ją do lekarza. Ogólnie rzecz biorąc, dziewczyna zapamiętała ten przypadek do końca życia i nigdy więcej nie sięgnęła po psy. Później Lidia dowiedziała się, że ten pies został porzucony przez swoich właścicieli, kiedy przeprowadzili się do innego mieszkania. Zaczął żyć na ulicy. Być może pies nie stałby się zgorzkniały, ale miejscowi chłopcy go skrzywdzili. A wstążka na ogonie nie była dla urody, jak wydawało się dziewczynce. Służyła tylko do przywiązywania do niej butelek i puszek. Oczywiście pies, widząc obok siebie dziecko, był po prostu przestraszony i postanowił się bronić. Teraz, patrząc na zwierzaka płaczącej dziewczynki, Lidia mimowolnie przypomniała sobie ten incydent z dzieciństwa. Wyobraziła sobie, jak ten pies kręcił się po podwórku, dopóki nie został złapany przez jakąś służbę lub zastraszany przez złe dzieci. Znalazłam Jacka, kiedy był szczeniakiem. Dziewczynka zaszlochała, wyrywając Lydię ze wspomnień. Taty już wtedy nie było. Myślę, że to jego pożegnalny prezent. Wtedy serce Lidii zaczęło się zaciskać i krwawić. To jest to. Lidia powiedziała z determinacją, jakiej nigdy wcześniej nie czuła. Chodź, zabierz psa do mojego domu. Powiedz mi, czym go karmić i kiedy wyprowadzać na spacer. Porozmawiam z twoją mamą. Niech pies zamieszka ze mną, a ty będziesz mogła go odwiedzać. Dziewczynka zamarła, ucichła i spojrzała na dorosłego sąsiada tak, jak dzieci patrzą tylko na wróżki, gwiazdora czy kogoś równie magicznego. Naprawdę? Odetchnęła, wciąż nie dowierzając swojemu szczęściu. Lidia skinęła twierdząco głową. Tak. I tak mam trzy pokoje, z czego dwa są puste. Myślę, że znajdę miejsce dla twojego psa. Lidia mruknęła, z goryczą przypominając sobie, że jej współlokatorka gdzieś zaginęła. Rozalia błyszczała jak miedziana moneta. Podskoczyła energicznie, dłońmi ocierając resztki łez z twarzy. Jack bardzo ci się spodoba. Wyrzuciła z siebie. Jest miły i słodki. Kiedy się boję, na przykład podczas burzy, zawsze do mnie przychodzi i śpi przy moim łóżku.
Lidia skinęła głową, wpuszczając dziewczynę i nowego czworonożnego lokatora do swojego domu. Następnie odezwała się do Oliwii, która była bardzo podekscytowana. Lidia od razu wiedziała, że kobieta nie popiera pomysłu nowego małżonka, ale bardzo chciała go zadowolić. Oliwia dała Lidii rzeczy Jacka, wszystko od smyczy po zabawki i resztę jedzenia. Roseli kręciła się w pobliżu, wciąż wahając się, czy pożegnać się z psem. Zachowuj się! Poruszając palcem wskazującym przed pyskiem psa, dziewczyna powiedziała. Przyjdę do ciebie jutro. Gdy tylko drzwi zamknęły się za dziewczyną, Lidia sięgnęła po papierosy. Spojrzała na psa, a on spojrzał na nią swoimi brązowymi, inteligentnymi oczami. Następnie pies ziewnął, pokazując swojej nowej pani pysk. Taki widok sprawił, że Lidia poczuła się jeszcze gorzej. Wyjęła papierosa i zapaliła. Pies nadstawił uszu, patrząc na Lydię. Jednak gdy tylko dziewczyna zaciągnęła się, pies kichnął. A potem jeszcze raz i jeszcze raz. Jesteś uczulona? Zastanawiała się Lidia, pospiesznie gasząc papierosa i rozpraszając dym dłońmi. Otworzyła okno, wpuszczając czyste powietrze. Na zewnątrz znacznie się ściemniło, zanosiło się na deszcz. Lidia zadrżała, nalała psu jedzenia, nalała wody. Usiadła na sofie i ponownie próbowała dodzwonić się do Grzegorza, ale ta próba się nie powiodła. Oparła głowę na oparciu sofy, przymykając zmęczone powieki. Przed nią były dwa weekendy, ale nie czuła się dobrze. Miała jechać z Grzegorzem do domku letniskowego, a teraz zostanie w domu i będzie cierpieć z powodu niepokoju. Lidia poczuła, że coś dotyka jej kolana i zadrżała. Opuściła głowę i zobaczyła psa, który opierał pysk na jej nodze. Lidii zrobiło się zimno, ale mimo to postanowiła nawiązać kontakt ze zwierzęciem. Wyciągnęła ostrożnie rękę, pozwoliła psu się obwąchać, a następnie podrapała go za brązowym uchem. Dobry jesteś, piesku! Mruknęła dziewczyna, wciąż nie do końca wierząc w te słowa. Rozmiar psa ją przerażał. Pomyślała nawet, a co jeśli on tylko uśpi jej czujność, a potem się na nią rzuci? Ale nie. Jack zamachał śmiesznym ogonem i wtulił mokry nos w dłoń dziewczyny. Lidia otarła czoło, które, jak się okazało, wyparowało. No to teraz jesteśmy sąsiadami. Powiedziała Lidia, głaszcząc jego futro. Zapadła noc. Lidia długo przewracała się z boku na bok, bo nie mogła zasnąć.
Zrobiła psu matę w salonie, żartując, że drodzy goście mają najbardziej szanowane miejsce. Ledwie Lidia zapadła w niespokojny sen, gdy został on przerwany. Przez sen dziewczyna usłyszała niezrozumiały huk. Szarpnęła się i wstała z łóżka. Zaczęła się rozglądać, nie zdając sobie sprawy, co się stało. Nie daj Boże, on coś zepsuł. Mruknęła Lidia, przypominając sobie, że przygarnęła bestię. Dziewczyna przetarła twarz dłońmi, opuściła bose stopy na podłogę i wyszła z sypialni, aby wszystko uporządkować. Weszła do salonu, zauważając psa leżącego nieruchomo na leżance. Okazało się, że okno, które Lidia zapomniała zamknąć, zatrzasnęło się z powodu przeciągu. Krople deszczu i wiatr uderzały w szybę. Dziwne. Mruknęła Lidia, przekręcając klamkę. Wydaje się, że nie ma przeciągu, nie otworzyłam okna w sypialni. Odwróciła się do psa, który uważnie obserwował dziewczynę. Mam nadzieję, że nie jest ci zimno? Pies odpowiedział, uderzając kilka razy ogonem o podłogę. Lidia uśmiechnęła się i usiadła, wyraźnie ośmielona. Pogłaskała psa po głowie. Potem Lidia wypiła szklankę wody w kuchni i wróciła do sypialni. Nie zdążyła jednak położyć się do łóżka i zakopać w miękkim kocu. Zimny i twardy kaganiec pistoletu został przyłożony do jej skroni, jak w twardych filmach akcji. Nie ruszaj się! Rozległ się męski głos. I nie waż się krzyczeć, bo ozdobię ścianę twoim mózgiem. Lidia zamarła, a krew w jej żyłach zastygła. W szaleńczej nadziei, że to wszystko był żart, Lidia wyszeptała cicho. Grzegorz. W odpowiedzi rozległ się śmiech, ale nie wesoły, lecz zły, przygnębiający. Potem kliknął przełącznik, rozświetlając pokój światłem. Mężczyzna wstał, by Lidia mogła go zobaczyć, ale wciąż miał ją na oku. Witaj, piękna dejmą. Mruknął nieznajomy, uśmiechając się. Czekaliście na Grzegorza? Mylisz się, my też na niego czekaliśmy. Ale nigdy tego nie zrobiliśmy. Jesteś złodziejem? Mruknęła Lidia, gorączkowo próbując wymyślić jakieś wyjście z sytuacji. Chcesz pieniędzy? Mam trochę zaoszczędzonych, pokażę ci, gdzie są. Tam jest biżuteria. Możesz mieć wszystko. Po co mi kobieca biżuteria? Nucąc, bawił się pistoletem, po czym skinął w stronę łóżka ze zmiętym kocem. Siadaj. Nogi dziewczyny nie były posłuszne.
Lidia z trudem zrobiła dwa nierówne kroki w stronę łóżka, ale mężczyzna, klekocząc niezadowolony, szorstko pchnął ją w plecy i posadził na materaku. Pospiesz się. Lidia zaszlochała konwulsyjnie, odwracając się szybko do mężczyzny. Zauważyła, że patrzył na jej nagie nogi i uda, więc pospiesznie odsunęła koc. Kim jesteś? Czego chcesz? Lidia zapytała ponownie. Teraz zdała sobie sprawę, skąd wziął się przeciąg w jej mieszkaniu. To musiał być nieznany gość otwierający drzwi. Ale jak? Nie słyszała żadnych prób włamania. A pies był cicho. Jestem bliskim przyjacielem pani narzeczonego. Przedstawił się mężczyzna. Tak się składa, że z przyjaciół bardzo łatwo zrobić sobie wrogów. Na przykład, jeśli jest się im winnym ogromną, ogromną sumę pieniędzy. Spłacę wszystko. Lidia odetchnęła pospiesznie. Zarobię pieniądze albo zastawię mieszkanie. Ile jest ci winien? Lidia zdecydowała, że zgodzi się na wszystko, byle tylko koszmar się skończył, a mężczyzna z pistoletem odszedł. On jednak nigdzie się nie spieszył, tylko znów się roześmiał. Ile? Potrząsnął głową. Wiesz, że twój chłopak jest niezłym hazardzistą? Lidia potrząsnęła przecząco głową. Widziała, że z Grzegorzem coś się dzieje. On jednak twierdził, że chodzi o próbę rozkręcenia własnego biznesu. Był zdenerwowany, ale nic ponad to. Czy wiesz, że niektórzy gracze nie potrafią się zatrzymać? Zapytał nieproszony gość, spoglądając na stojące na półce zdjęcie Lidii z Grzegorzem. Chcą się odegrać, wierzą, że zaraz im się poszczęści, stawiają coraz więcej i więcej, aż przegrywają wszystko. Myślę, że hazard jest jak ruchome piaski. Wciąga tym szybciej, im bardziej starasz się mu oprzeć. Dlaczego mi to wszystko mówisz? Czego chcesz? Dziewczyna zapytała z wybuchem frustracji, zdając sobie sprawę, że wali. Powiedziałam, że znajdę pieniądze. Nie wiem, gdzie jest Grzegorz, przysięgam. Mężczyzna skinął głową. Wierzę ci, dziewczynko. Ale teraz potrzebuję nie jego, tylko ciebie. Powiedział z nieskrywaną satysfakcją. Tutaj nerwy Lidii ją zawiodły. Wybiegła z pokoju, ale jej stopy zahaczyły o koc i upadła twarzą na podłogę. Mężczyzna, rycząc ze złości, podbiegł do niej i krzyknął. Nie zrozumiałaś mnie, kiedy kazałem ci siedzieć cicho. Złapał ją za włosy, ciągnąc mocno do góry. Lidia wydała stłumiony skowyt strachu i bólu. Zamknij się, do kurwy nędzy.
Mężczyzna ryknął głośno, powodując krzyk Lidii. Ty idioto! Zamkniesz się, czy potrzebujesz pomocy? I wtedy stało się coś, co zaskoczyło ich oboje. Jack wpadł do pokoju z dzikim szczekaniem, słysząc odgłosy walki i krzyki swojej nowej kochanki. Pies wyglądał naprawdę przerażająco, nawet dla Lidii. Jack rzucił się z wściekłą agresją na oprawcę swojej właścicielki, zatapiając ostre kły w dłoni mężczyzny. Mężczyzna ryknął z bólu, wypuszczając broń. Zamachnął się ręką, desperacko próbując poradzić sobie z wściekłym psem. Ale ogromny kundel nie zamierzał rozluźnić szczęki, tylko zacisnąć ją mocniej. Lidia, mrugając, oprzytomniała. Korzystając z zamieszania, rzuciła się na podłogę, boleśnie uderzając w gołe kolana. Nie zwróciła jednak na to uwagi, chwytając za broń. Wycelowała w przestępcę, ale ręce jej się trzęsły. Dobra robota, Jack! Wykrzyknęła dziewczyna, potykając się i chwytając telefon. Mężczyzna wciąż walczył z psem, ale zauważył wycelowaną w niego broń. Rzuć broń, głupcze, nie strzelisz. Ręce ci się trzęsą. Strzelanie do człowieka to nie robienie ciastek w kuchni. Dziewczyna potrząsnęła głową, przykładając smartfon do ucha, by porozmawiać z policją. Może ręce mi się trzęsą, bo chcę pociągnąć za spust. Zagotowała się. Lidia w porę zadzwoniła na policję. Jednak mężczyźnie udało się wyrwać z uścisku psa i odpychając dziewczynę, szybko uciekł. Kiedy przyjechała policja, Lidia siedziała na kanapie, ubrana w kilka ciepłych swetrów, ponieważ nie mogła się rozgrzać. Obok niej był Jack, którego przytulała. Nie bała się już psa, zdając sobie sprawę, że Jack uratował jej życie. Lidia opowiedziała policjantom wszystko, łącznie z tym, że Grzegorz zaginął i że przyszli zażądać od niego długu. Co dokładnie chcieli jej zrobić, nie rozumiała, ale domyślała się. Prawdopodobnie chcieli ją schwytać i szantażem zmusić do odnalezienia dłużnika. Lidia mimowolnie wyobraziła sobie, jak przetrzymują ją w piwnicy, a potem obcinają jej paznokieć i wysyłają do narzeczonego w kopercie z żądaniem zwrotu pieniędzy. Lidia była jednocześnie zła na Grzegorza i bała się o niego, nie zdając sobie sprawy, z kim zadał jej nieszczęsny chłopak. Odpowiedź była jednak bliżej niż myślała. Następnego dnia Grzegorz pojawił się w jej mieszkaniu. Lidia spotkała go z nożem, co wprawiło jej narzeczonego w osłupienie. Boże, Grzegorz!
Wykrzyknęła, odkładając zimną broń i mimowolnie zaczęła płakać. Myślałam, że znowu jacyś bandyci przyszli. Grzegorz, widząc swoją narzeczoną, oniemiał i zawahał się przez chwilę. Po chwili jednak oprzytomniał i rzucił się, by ją objęci. Kochanie, uspokój się, już dobrze. Mamrotał. Nie wiedziałem, że odważą się do ciebie przyjść, wiesz? W tym momencie z korytarza wyszedł Jack i warknął na Giagogę. Jego futro stanęło dęba. Co to za bestia? Grzegorz przestraszony odsunął się od narzeczonej. Lidia przetarła twarz dłońmi i spojrzała na swojego dzielnego ochroniarza. Ochronił mnie dzisiaj, Grzegorzu. Ale ty nie potrzebujesz ode mnie ochrony, prawda? Uśmiechnął się niepewnie, zerkając wojowniczo na psa. Jack nie zaatakował, ale też się nie zatrzymał. Lidia zmarszczyła brwi. Z jakiegoś powodu postanowiła zaufać reakcji psa. Wiesz, Grzegorz. Cieszę się, że nic ci nie jest, ale powinieneś był przyjść na komisariat zamiast do mnie. Odpowiedziała dziewczyna. Ty tak na poważnie? Wykrzyknął, wpadając w złość. Mówiłem ci, żebyś nikomu nie otwierała drzwi. Włamano się do mojego domu. Odparła Lidia. Grozili mi bronią. Co miałam zrobić? Czekać na ciebie? Pies zaszczekał, przyłączając się do zamieszania. Grzegorz potargał włosy i rozejrzał się po korytarzu. W porządku. Skinął głową. Mogę chociaż wziąć u ciebie prysznic i się przebrać? Dziewczyna zgodziła się. Wyciągnęła z szafy czysty ręcznik i już miała za Gogiegoju. Kiedy jednak usłyszała, że rozmawia z kimś przez telefon, dziewczyna zamarła i przyłożyła ucho do drzwi. Tak, weszłam, a ona wciąż była w mieszkaniu. Byłem w szoku. Facet był oburzony. Oczywiście, że byłeś. Wystawiłem ją na linię i spłaciłem wszystkie długi. Kogo w ogóle po nią wysłałeś? Amatora? Dałem ci nawet klucze do mieszkania. Jak trudne to mogło być? Nie ma rodziny, ma problemy z pracą, nikt by jej nie szukał, tylko ja. Było idealnie. Teraz nie wiem, co robić. Lidia jeszcze przez chwilę przysłuchiwała się rozmowie, po czym cichym krokiem wyszła z łazienki. Natychmiast zadzwoniła na policję. Kiedy więc Grzegorz wyszedł spod prysznica, czekało na niego nie tylko suche ubranie, ale i policjanci. Okazało się, że facet rzeczywiście przegrał narzeczoną w karty. Co planowali z nią zrobić, Lidia nie wiedziała.
Może chcieli wysłać ją za granicę i sprzedać w niewolę, albo jeszcze coś innego. Wolała jednak o tym nie fantazjować. Jack natomiast stał się nowym członkiem jej rodziny. Oczywiście Lydia przestała palić, bo pies nie mógł znieść zapachu dymu. Zaczęła również biegać rano ze swoją przyjaciółką. Na jednym z tych biegów spotkała swój los i tym razem Jack nie szczekał na mężczyznę, ale wesoło merdał ogonem. Lydia pokochała zwierzaka całym sercem i była mu wdzięczna za ratunek. Jednak pies po prostu odpowiedział jej za jej dobroć. W końcu dobro zawsze wraca.